Nowenna do Bożej Sprawiedliwości Modlitwa wstępna Najświętsza ukochana Boża Sprawiedliwości, która jesteś wspaniała, nieogarniona, wieczna, straszliwa i nieprzejednana, sprawiedliwa, ale także surowa, lecz ze wszechmiar kochająca wszelką sprawiedliwość i uczciwość. Sprawiedliwy Boże, Trójco Święta, kochająca zabłąkaną od grzechów i win ludzkość. Daj mi łaskę dobrego odprawienia tej nowenny, aby przyniosła takie dary i owoce Ducha Świętego, takie sprawiedliwe działanie Trójce Świętej, jakie Ty sam sprawiedliwy Boże chcesz nam udzielić. Boże godny uwielbienia, proszę Cię o jak najwięcej łask Bożych potrzebnych mnie i innym do okazywania Tobie miłości i do zyskania wszelkiej sprawiedliwości, której sami nie możemy się doczekać. Amen. Ósmy dzień. O święta Boża sprawiedliwości, proszę cię o przegnanie szatana działającego niszcząco oraz niesprawiedliwie na tych, którzy nas kiedykolwiek niesprawiedliwie potraktowali. Nieśmiertelny, sprawiedliwy Boże, proszę cię o pogromienie sił zła, szatana i jego zwolenników. Najlepszy Tatusiu, daj nam moc i pragnienie do przezwyciężania naszych słabości i złych skłonności broni nas od wpadania w matnie pułapek sprytnie zastawionych przez złego ducha. Naucz nas dobrej, skutecznej modlitwy, która ujarzmia siły nieczyste. Spraw, byśmy za wszelką cenę wybierali tylko dobro. Ojcze sprawiedliwy, udziel nam łaski, abyśmy przy Tobie wytrwali do końca na naszych Bożych posterunkach. Prosimy Cię również, aby nawrócili się Ci, Którzy nas atakują im mszczą się pełni buty i niesprawiedliwości. Gdyby jednak nie chcieli tego uczynić, proszę cię o stwórco nieba i ziemi oraz całego wszechświata, aby zadziałała Twoja święta Boża Sprawiedliwość i wymogła na nich zmianę ich nastawienia, postępowania, albo by ona postąpiła z nimi tak, jak Ty sam Boże chcesz, pragniesz i musisz uczynić. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Litania do Bożej sprawiedliwości Re Eleison Chryste, eleison, Rie Eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z Nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Sprawiedliwy Boże, Stwórco nieba i ziemi, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, w Twojej mądrości i potędze, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, stworzycielu aniołów, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, chwało i celu naszej wędrówki, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, chwało świętych w niebie. Zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, wyganiający pierwszych rodziców z raju, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, chwało stworzenia, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, opatrzności Boża na naszej drodze, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, w niezliczonych swych przymiotach zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nieogarniony, litościwy w swym miłosierdziu, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nieszczędzący syna swojego dla naszego odkupienia, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dający nam matkę syna swojego, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, serdeczny, czuły i kochający, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, delikatniejszy niż dziecko, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, żarliwy i płomienny, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, czysta miłości, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, Wsyłający potop na ludzi zbuntowanych przeciw Tobie za dni Nowego, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, najdoskonalszy nasz Boże, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, niezgłębiony w uświęcaniu wszystkich i wszystkiego, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże. Wszechmocny i pełen łaskawości, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, ogarniający wszystkich swą czułą opieką, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, patrzący na nas przez rany Syna swojego, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, objawiający wszelkie tajemnice, Boże, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, opiekujący się Kościołem i Stworzeniem, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nasza pociecho i nagrodo, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, rozkoszy zbawionych i duchów czystych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nadziejo zbawiających się, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dający przez Mojżesza dziesięć przykazań Bożych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, niewyczerpany w swych cudach, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, mądry w swych zarządzeniach, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, najmilszy, najczulszy i przedziwny, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dający zawsze dobre i mądre rady, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, czysta sprawiedliwości, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dający natchnienie naszej pobożności, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, wiedzący o wszystkim, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, widzący wszystko i wszędzie, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, przed którym nic, ani nikt się nie ukryje, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, perłon najcenniejsza, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, umierający za nasze grzechy, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nie dający z nikim ani z niczym się porównać, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dochowujący przymierza na wieki, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, obietnica wypełniająca się zawsze, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, słowo zawsze wypełniające się, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, z sercem gorącym, jak ogień gorącym, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, siejący cnoty dla dusz czystych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, klejnocie najcenniejszy, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, dający nam ze swej pełni, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, zawsze hojny dla proszących cię zgodnie z Twoją wolą, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, grzechami naszymi raniony, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, stanowczy i pokorny, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, przyjmujący całopalenia, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, przyjmujący wszelkie dobre ofiary, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, natchnienie świętych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, mścicielu tych, którzy uciekają się pod Twoją opiekę, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, mój ojcze i pasterzu, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, przewodniku, doradco i opiekunie, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, broniący uciśnionych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, Przyjacielu mój i Boże, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nie liczący się z nikim ani z niczym, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, tatusiu najlepszy, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, hojny, oświecający Kościół swój, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, Zawsze o nas dbający, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, najsprawiedliwszy i najrostropniejszy. Zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, przyjmujący i słuchający naszych prośb jęków. Zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, wypełniający wszystko, coś powiedział. Zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, królu rodzin, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, królu Kościoła Świętego, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, usprawiedliwienie nasze na sądzie bożym, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, Miłości stworzeń wszystkich, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Sprawiedliwy Boże, nadzieją w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami i dopomóż nam. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Święta Boża sprawiedliwości. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam nasze winy o, Święta Boża sprawiedliwości. Baranku Boży który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami grzesznymi o święta Boża sprawiedliwości. Tyś chwałą i obroną Twojego ludu wiernego, dający nam zbawienie, życie wieczne oraz wszelką obronę. Módlmy się, Wszechmogący wieczny Ojcze, przedwieczny, kocham Cię, na ile zdołam Cię kochać, jako Twoje stworzenie. Pozwól, bym mógł Cię kochać, wielbić i chwałę Ci oddawać tak, jak mi na to pozwolisz. Proszę o pomoc w realizowaniu Twego planu odwiecznej Twojej miłości. Amen. Różaniec Święty druga tajemnica bolesna, bolesne biczowanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie ale nas zbaw ode złego amen zdrowaś maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus święta maryjo matko boża módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej amen Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus Święta Maryjo Matko Boża módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej Amen Zdrowaś Maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus Święta Maryjo Matko Boża módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej Amen Zdrowaś Maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus Święta Maryjo Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu jak była na początku. Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Koronka do świętej Bożej sprawiedliwości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzecznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego Jedynego, Pana naszego. Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod pąckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł trzeciego dnia z martwych wstał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie. Grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Na dużych paciorkach. Kocham, sławię i uwielbiam Cię o Święta Boża Sprawiedliwości zechciej pogromić szatana i dopomóc w walce o sprawiedliwość. Na małych paciorkach. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Kocham, sławię i uwielbiam cię o święta Boża sprawiedliwości, zechciej pogromić szatana i dopomóc w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham Cię. Uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości. Kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Kocham, sławię i uwielbiam cię, O Święta Boża Sprawiedliwości, zechciej pogromić Szatana i dopomóc w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Kocham, sławię i uwielbiam Cię, O Święta Boża Sprawiedliwości, zachciej pogromić Szatana i dopomóc w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża sprawiedliwości, kocham Cię. Uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Uwielbiam Cię, dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Kocham, sławię i uwielbiam cię, O Święta Boża Sprawiedliwości, zechciej pogromić Szatana i dopomóż w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham cię, uwielbiam cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Pastaje, roboty, Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Święta Boża Sprawiedliwości, kocham Cię, uwielbiam Cię. Dopomóż mi w walce o sprawiedliwość. Na zakończenie. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Sławie i Uwielbiam, Proszę Cię o Twoją pomoc, działanie i obronę w mojej sprawie i w moim problemie. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Sławie i Uwielbiam, Proszę Cię o Twoją pomoc, działanie i obronę w mojej sprawie i w moim problemie. Święta Boża Sprawiedliwości, Kocham Cię, Sławie i Uwielbiam. Proszę Cię o Twoją pomoc, działanie i obronę w mojej sprawie i w moim problemie. Modlitwa na zakończenie każdego dnia nowenny. Niech będzie chwała i dziękczynienie świętemu świętych, umiłowany nasz Boże z nieba, który sam nas stworzyłeś i odkupiłeś. Spraw w swojej sprawiedliwości, abyśmy jak najlepiej wykorzystali wszystkie zesłane przez Ciebie w tej nowennie łaski. Dary i nigdy ich nie utracili. Sprawiedliwy Boże, który jesteś najdoskonalszym źródłem wszelkiej miłości i świętości, zlituj się nad naszą nędzą i spraw, abyśmy jak najwierniej starali się upodobnić do Ciebie i nauczyli się kochać na wzór Twojego najświętszego serca. Najwierniejszy sprawiedliwy Ojcze, ustrzeż wszystkich kochających Ciebie przed wielkim złem, Wzmocnij w nas prawdziwą wiarę i głęboką nadzieję, abyśmy oczyszczeni ciałem i krwią Twojego Syna wraz z armią różańcową przygotowywali ludzkość do wielkiego ostrzeżenia, a także z pokorą oczekiwali na spełnienie dnia chwały w Twoim świętym kościele oraz na wieczny udział z Tobą w Twoim królestwie. Spraw o wieczny Boże, abyśmy mogli uprosić w tej modlitwie nowe niepotrzebne dla nas łaski Boże i abyśmy doczekali się wypełnienia wszelkiej Bożej sprawiedliwości w tych sprawach i problemach, o które tak bardzo Ciebie o sprawiedliwy Boże prosimy. Amen.